W takim razie, dobrze, Jaromir Broniszewski, kabaret Czyści jak łza. Jaromir zna początek, a Marek, Marek zna resztę. Jaromir, proszę bardzo.
Może zaczniemy powolutku.
Hej, zaprośmy, a no, mamy podkład.
He, nie wiem, my, my mamy podkład, ale mamy też wersję.
Mamy podkład muzyczny przygotowany.
Dobra, to może naj, zaczniemy wersją, wersją bez wokalu najpierw?
Bez?
Tak? Przepraszam bardzo, czy, czy jest taka możliwość, żeby pan tam w akustyk nam...
A kapela, a kapela.
Jest taka wersja, dobrze, to spróbujmy z tą wersją bez podkładu najpierw.
No dobrze, z tym, że mamy tylko jeden mikrofon. Ja nie wiem, jak to będzie. A nie, mamy drugi mikrofon.
My mamy jeszcze. Tak, tu, tu jest jeszcze trzeci.
No dobrze.
Spokojnie.
Raz, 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 dwa, słychać.
Działa.
Koledzy mówią, że damy radę.
Damy radę. No to startujemy z tą wersją bez...
Jak można nie dać rady z taką ekipą?
Chwilowo. Tak jest.
O, pięknie się zaczyna.
Ja tutaj zazwyczaj zaczynałem, ale to jeszcze nie teraz.
Przygrywka. Za wcześnie. I...
Hej, zaprośmy wszystkich, dalekich i bliskich w ten świąteczny czas. Do wspólnego stołu zasiądźmy pospołu, zaśpiewajmy wraz. Nad polami, nad dachami leci razem z aniołami. Pomyślności wam wszelakiej pod choinkę niesie pakiet. Z piosenkami, wywiadami, transmisjami, zagrywkami, siatkarskimi przewagami, zwycięskimi okrzykami.
A Z S!
O,
Serca więc otwórzcie jej, brzmi kolenda w radiu Olsztyn. Hej nam, hej, hej nam, hej.
Hej nam, hej, mogą wszyscy.
Przygrywka.
Druga przygrywka.
Tak. Kołyszemy się. Uwaga.
Patrzcie, co się dzieje, gwiazdka promienieje i rozjaśnia mrok. Takiej śnieżnej galiśmy wyczekiwali przez okrągły rok. Nad polami, jeziorami leci razem z aniołami, by radości wam wszelakiej pod choinkę złożyć pakiet. Z życzeniami, uśmiechami, prezentami, zabawami, spotkaniami, spacerami, rodzinnymi biesiadami. Serca więc otwórzcie jej. Hej, kolenda z radiem Olsztyn, hej nam, hej, hej nam, hej.
Teraz będzie długa przygrywka, na której na naszej antenie wszyscy nasi drodzy słuchacze usłyszą nasze życzenia.
Wszystkiego dobrego życzymy już teraz, przedświątecznie.
Uwaga.
Serca więc otwórzcie jej. Hej, kolenda z radiem Olsztyn, hej nam, hej, hej nam, hej.
Serca więc otwórzcie jej. Hej, kolenda z A Z S-em, hej nam hej. Hej nam hej. Serca więc otwórzcie jej. Brzmi kolenda w radiu Olsztyn, hej nam hej. Hej nam hej.
No i w ten sposób do...
Jeszcze święty Mikołaj.
Hej nam, hej nam,
O tak.
Tak, to właśnie on.
Brawo.
Szanowni Państwo,